Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu z teatrzykiem Kamishibai. Jak pamiętacie, ostatnio wysłuchaliśmy bajkę o Jasiu i Małgosi, a dzisiaj poznamy kolejnego ciekawego bohatera, którym będzie kotka Milusia. <clears throat> Zaczynamy. Kotka Milusia. Kotka Milusia, objedzona i leniwa, sierść puszysta jak lwia grzywa, wciąż mruczała sobie słodko, szczęśliwa, że jest właśnie kotką. Jako kotka domowa miała swoją panią oraz własną leżankę, bynajmniej nie tanią. Miała miękkie podusie i pieszczot tysiące, a do jedzenia smakołyki zapachem kuszące. Drzemała sobie Milusia, nie spraszała gości, zadowolona z własnej nieskazitelności. <clears throat> Koty są z lepszej gliny, wciąż mają wakacje i wszyscy nas traktują jak arystokrację. Posiadamy wrodzoną elegancję w skoku, a gdy się przeciągamy, łza kręci się w oku. Oczy mam piękne, bezcenne, kolor szczerozłoty. Nawet poeci nam mówią, uwielbiamy was, koty. Oto kiedyś Milusia w trakcie małego spaceru napotkała myszkę, amatorkę serów. Dumna kotka niedbale, jak to czynią koty, przydepnęła jej ogon delikatnie dla psoty. To nasza kocia zabawa, rzecze kotka układnie. Trochę mysz przerazić, niech nią strach owładnie. Jednak myszka strwożona i rozdygotana cała, nic szczególnie zabawnego w tym nie dostrzegała. Kotko droga, wielka damo w lśniącym futrze, wyjaw mi, jeśli łaska, gdzież będę pojutrze? Czy już pora rozstawać się z tym pięknym światem? Bo mnie będziesz pożerać, bo będziesz mym katem? Błagam, zrób to szybko, choć igraszki kuszą. Nie igraj już z moją przerażoną duszą.
Moja droga myszko, pani nie zna świata. Jestem kotką, gwiazdą, nikt mną nie pomiata. Nie mieszkam tak jak pani w jakiejś byle norze. Byłoby to dla mnie plamą na honorze. Nie jestem kotką bezdom, bezdomną i zdziczałą, która wszędzie zaśnie. Dla mnie to za mało. Mnie pasztety z zająca moja pani przynosi, jagnięcinę, a raz było nawet sześć świeżych łososi. Moje ząbki są ostre i tak doskonałe, że nie dotkną myszy brudnej przecież całej. Proszę mi wybaczyć, pani kotko miła, ale zdaje mi się, że pani troszkę przesadziła. Czy to takie nieszczęście mieszkać pod jesionem, a zamiast dachu mieć nocą niebo rozgwieżdżone? Dzikie koty skaczą, za myszami gonią, biegają sobie wszędzie, od kłopotów nie stroniąc, lecz nigdy się nie rozstają, wspólnie szczęścia bronią. Za to ja, drogo my, droga myszko, mam leżankę miękką i wciąż jestem głaskana mojej pani ręką. Wyleguję się sama na drogich poduszkach. Na kolację już czeka jagnięciny puszka. Kotko zacna, niestety pojąć cię nie zdołam, choć prawna, prawda, dziwnych rzeczy jest mnóstwo dookoła. My, myszy, z kotami, z kotami mało rozmawiamy. Znacznie częściej my, myszy, szybko uciekamy. Co jest piękne w mym, w mym życiu? Zaraz ci to zdradzę, że bez pomocy człowieka świetnie sobie radzę. Tak powiadasz, myszko? Milusia się pyta i drepcze niepewnie, i ząbkami zgrzyta. Cóż, droga kotko, w twym życiu próżniaczym, gdyby nie dłoń człowieka, proszę mi wybaczyć, nadeszłaby pora tobie marnie zginąć, bo kto by ci otworzył puszkę z jagnięciną? I to już jest koniec. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tej ciekawej przygody kotki Milusi. Do zobaczenia!